Myjemy wagon raz, myjemy wagon dwa. Szuruburu mycie to jest czad! To o wiele fajniejsze niż wożenie papieru. Papier! No nie! Całkiem zapomniałem o papierze! Uff, wygląda nieźle. Och, no to teraz już po mnie!
O, a co tutaj robisz?
Szkicuję coś, ale jakoś nic mi nie wychodzi.
Raju, a co to takiego?
Dziś musimy wydrukować zaproszenia na imprezę do ogrodów botanicznych.
Widziałaś Edzia? Chyba jest w warsztacie. Co się stało? Koko!
Edziu! Awaria! Jesteś tam?
Koko, co się dzieje?
Głupia sprawa. Uderzyłam czymś w taką rurę i tryska z niej woda.
O, rety!
Wypadki często się zdarzają, to nic takiego. Zosiu, zawieziesz mnie?
Po to tutaj jestem. Wskakuj!
W drogę! Ciuch, ciuch!
Uciekajcie stąd! No już! Sio, sio! Cały w plamach. No i co ja teraz zrobię?
Już jesteśmy! Wilson, czemu ciągle tu stoisz?
No bo miałem wypadek.
No i po wszystkim.
Ojej, czy to papier na zaproszenia?
O, bracie, lepiej pojedź po nowy.
Nie mogę. Zrobili tylko ten jeden kawałek na zamówienie.
Ojej, i co teraz?
Będę musiał wrócić do stacyjkowej i opowiedzieć o wszystkim. Kangury są niesamowite.
Ej, Wilson, jak wysoko skacze kangur?
Skacze wysoko jak żółwia oko. A może raczej pawiana? Nie, to chyba był koń. Jedziemy do małpek? Tak, jedziemy!
Tak,
Gdzie Wilson?
Już wyjechał z dziećmi.
Co? Nie był gotów. Ten mały ciuchciak jest w gorącej wodzie kąpany.
Tam! Widzicie ją? To zwierzę ma długą trąbę zamiast nosa.
Co ty gadasz?
Ojej, miałem na myśli ogon. A co one jedzą? Jedzą... banany!
<laughs> Nie wiem, gdzie on to wszystko mieści.
Dobrze, chodźmy nakarmić małpy.
Tak! A mamy dosyć siana?
One się nie żywią sianem. Jedzą głównie owoce. Teraz musisz szybko skoczyć do sadu po jabłka.
Zawsze możesz na mnie liczyć.
Dzięki, więc tam się spotkamy.
Tu zobaczycie małą żyrafę. Jest wielkości fasoli i mieszka w kieszeni u mamy.
Jaka znowu fasola?
I niby gdzie ona ma kieszeń?
A niech to! Jak to było z żyrafami? Wiem, już pamiętam. A więc żyrafy chowają głowę w piasek.
To są strusie. Każdy to wie. Ty nic nie wiesz.
Tak, chcemy wracać!
Chcemy innego przewodnika.
Innego przewodnika! Innego przewodnika!
Ale ja się dopiero uczę. Tak jak i wy. Przykro mi, że was zawiodłem.
W razie czego będę w warsztacie.
Edziu, Edziu! Dunbar utknął na dobre na obrotnicy.
Co? Już idę na ratunek!
Właśnie dojechałem do parku safari.
Ale to Pete miał tam być.
I oblazło mnie stado małp. <laughs> Ratunku! Ratunku! Ojej!
No i już. Kłopot z głowy. Jak się czujesz?
Dzięki. Kręci mi się pod dachem.
I wcale się temu nie dziwię.
Kompletnie nie rozumiem, co się tu dzieje.
Pierwszy raz coś takiego widzę.
<laughs> Koniec świata.
Edziu, a może byś sprawdził skrzynki rozdzielcze, co?
Ale są ich setki.
Co to jest skrzynka rozdzielcza?
To jest takie coś.
Muszę coś załatwić!
Co ja mam teraz zrobić? Jak się przyznam, że zepsułem tę skrzynkę, to Edziu już nigdy mi nie przydzieli żadnego zadania.
To jedyny sposób, żeby stacja zaczęła działać.
Chyba tak.
Edzio cię zrozumie, to był wypadek.
Tak, masz rację.
Ta jest w porządku. Jeszcze 348. I jak tam?
Edziu, chcę ci się do czegoś przyznać.
Oszczędziłbyś nam kłopotów, gdybyś się przyznał wcześniej.
Nie gniewaj się.
O takich rzeczach trzeba mówić. W końcu jesteśmy drużyną, pamiętasz?
No wiem, ale czasem chciałbym zrobić coś sam, a ty mi zawsze pomagasz i czuję się jak dziecko.
O, ja to robię, bo cię lubię. Wiesz co? Dam ci więcej swobody, ale pod warunkiem, że będziesz mnie wzywać w razie kłopotów. Zgoda?
Zgoda.
Witaj, Pete. Czy mógłbyś dzisiaj pojechać do huty?
Już się robi.
Co się stało?
O, ciuchciaki sobie nie radzą, a czasu jest bardzo mało.
O, a ja miałam w nocy nagłe wezwanie i widziałam, że ostro trenowali.
O, dobre wieści! Ho, ho.
3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4.
Ha, własnym oczom nie wierzę. Doskonale wam idzie, ciuchciaki. Ho, ho, pokaz jednak się odbędzie.
Parowóz Pit proszony na tor treningowy. Już czas, wszyscy na miejsca.
Powodzenia! Będzie dobrze!
Do 100 kotłów!
Drogi Pit, dzisiaj mija okrągłe 150 lat od dnia, w którym zacząłeś pracę w Stacyjkowie.
Co ty powiesz? A nie czuję się nawet na 90.
Tak więc chcemy ci podziękować za te wszystkie lata ciężkiej pracy.
A teraz specjalnie dla ciebie Wilson, Bruno i Koko.
Puf, puf, ciuch, ciuch, puf, puf, ciuch, ciuch, puf, puf, ciuch, ciuch, puf, puf, uuu! Są miłe ciuchcie, a najmilsza z nich, uwierzcie mi, to stary Pit!
Uczy nas, poświęca swój czas. Gwiżdże i sapie, chce nam wszystko z siebie dać.
Cierpliwość ma i nigdy nie krzyczy. Wiedzą wszyscy, że jest ciuchciastyczny.
Więc w takim dniu wszyscy życzą mu,
a także my! Dużo szczęścia, Pit!
No, no, no!
Frostini, zgłoś się.
Zaraz wracam. Si, Viola.
O, Frostini, powiedz mi, czy możesz pojechać z lodami do parku safari?
O nie, jestem dziś zbyt zajęty.
Och, ale tam na ciebie czekają.
O.
A może mnie się uda stworzyć nowy smak? Niech pomyślę. Zmieszaj trochę kawy z pastą do zębów. Teraz rabarbar i rzodkiewkę. Proszę tofi i tuńczyka z puszki. I fasolkę po bretońsku. I tuńczyka, i pastę do zębów. A niech to!
Może się urwiesz na 10 minut.
Czekaj, zaraz tam wyślę pomocnika. Nic się nie martw, dzieci dostaną swoje ulubione lody.
Doskonale, wielkie dzięki.
Mamma mia!
No nie! Nie złość się na mnie, chciałem ci tylko pomóc, ale coś się zacięło w mikserze.
Mam 3 godziny, żeby wymyślić arcydzieło, a ty mi uszkodziłeś mój mikser!
To było niechcący.
Idź się umyć.
Już się robi. Natychmiast jadę do myjni.
A potem ruszaj do parku safari i zawieź lody dla dzieci. No, już cię tu nie ma i daj mi pracować w spokoju.
Tak, Frustini, powodzenia, Frustini.
Niech ktoś mi przyśle nowy mikser, presto! O.
O, doskonale!
Dziękuję za pomoc. Jak cię tam zwą?
Odsuńcie się, ciuchcie, ja dopiero zaczynam!
Super ciuchcia jest najlepsza. Jest silna, spada z nieba.
Jest zawsze tam, gdzie trzeba. A teraz czekają na mnie moi fani.
Tak przy okazji, czy mogłabym wrócić z tobą? Proszę.
Oczywiście, że możesz.
Dzięki, że nam pomogłeś.
Och, nie ma sprawy. Właśnie po to w Stacyjkowie jest super ciuchcia.
Nie wejdziesz bez legitymacji.
Słuchaj, od godziny ci tłumaczę, że ją zgubiłem.
Trudno, przepis to przepis.
Trzymaj się, Zosiu. Oj, co to było? Nic ci nie jest, mała?
Nie, wszystko w porządku. Dzięki za przejażdżkę. O, to rocykl Morgana.
Ojej.
Sam zobacz, ja to napisałem. To ja, Reg Barnstaple.
Reg.
Och, Zosia, w samą porę jesteś. Oddaj legitymację.
No nie, zgubiłam ją.
Zgubiłaś legitymację?
Reg, posłuchaj, nie możesz pisać o torocyklu, bo przed chwilą mi go zniszczono.
Co? To najgorszy dzień mojego życia.
Przepraszam cię za tę legitymację. Spadła mi pewnie, gdy latałam z superciuchcią. Sam powiedziałeś, że reporter musi być tam, gdzie się coś dzieje, więc poleciałam na akcję ratunkową.
Co? Naprawdę? Wstrzymajcie druk. Wszystko mi opowiedz.
Wiecie co, ciuchciaczki? Dobrze mi zrobi, jeśli przestanę myśleć o zdjęciach. Może ja pojadę na farmę, a wy obaj do parku safari.
Na świst pary! Olga, jesteś wielka!
Perfekto! Dzięki! Ciągnij, a ja będę pchał!
Przecież to tylko mydło wpłynie, a ja jestem silną ciuchcią i sam sobie z tym dam radę.
Dziwne, mydło do parku safari?
Tak! Bo dziś będą kąpać słonia!
Do zobaczenia i wielkie dzięki!
O, znowu te moje nerwy.
O, cześć, Olgo. A ty nie przed lustrem? Jasne, taka piękność nie potrzebuje wielu zabiegów.
O, jeszcze zdążę się przygotować.
<laughs>
O, cóż to za dziwna woń.
To najlepszy nawóz z farmy Feliksa. Wiozę go do ogrodów botanicznych.
Ach, tak.
Cześć, ciuchciaki!
Cześć! Mamy mydło dla Ebo. Ty będziesz go myła?
Tak, zaraz tam idę.
Och, możemy popatrzeć?
Oczywiście, że tak.
Cóż, pewnie ci pilno. Hektor, trochę ostrożniej. Uważaj, skarbie, tu jest nawóz na torach. Coś okropnego.
Szorowanie słonia to naprawdę poważne zajęcie. Trzeba mieć dużo sił i cierpliwości.
Ale super!
O, Ewo!
<laughs> Chyba chciał ci pomóc.
I?
Jak leciał ten wierszyk na wypadek mgły?
Ślepy tor!
Ej, ostrożnie! Przepraszam was.
To bez sensu. Zupełnie nic nie widać.
Tak, trzeba zaczekać, aż mgła opadnie.
Ale ja chcę do domu.
O rety, co teraz powie Viola? To wszystko moja wina. Zanudziłam ich swoim gadulstwem bez umiaru. No nie, jeszcze ta mgła. Jak sobie poradzą? Gdybym im dała trochę luzu, więcej by się nauczyli.
Trzy złote reguły.
Wiem, jedna to była zwolnij.
Tak, trzeba trochę zwolnić.
Włączyć mocne światła. I gwizdać. <laughs> Nie, Wilson, tu chodzi o syrenę. Ojej. Zwolnij, świeć, gwiżdż! Zwolnij, świeć, gwiżdż! Zwolnij, świeć, gwiżdż! Zwolnij, świeć, gwiżdż!
Tylko nie wiemy, w którą stronę jechać.
Trzeba było zostać z Olgą. Ona by wiedziała. Zwolnij, świeć, gwiżdż! Zwolnij, świeć, gwiżdż! Zwolnij, świeć, gwiżdż! Zwolnij.
To moje ciuchciaczki!
Słyszę jakiś sygnał.
To pewnie Olga. Jedźmy w jej stronę. Uwaga! Wszyscy za mną i ruszamy! Zwolnij, świeć, gwiżdż! Zwolnij, świeć, gwiżdż! Zwolnij, świeć.
Dobrze, ciuchcie! Doskonale! Jesteście już blisko!
Zwolnij, świeć, gwiżdż!
Na szczęście cali i zdrowi.
Ach, jak dobrze cię widzieć!
Zastosowaliście trzy złote reguły. Jestem z was dumna.
Uczymy się dalej?
Ależ oczywiście!
Serio?
Serio?
Hurra!
Co to było?
To jest smok!
To smok?
Zosiu, co z tobą? Zosia zemdlała.
Nie rusza się! Szybko! Bruno, ty się niczego nie boisz! Musisz jej pomóc!
Ach, dobrze. Ja jadę tam. Jest! <laughs> Ogromny!
Pomocy, pomocy! Bruno!
Nie mogę zawieść Zosi. Już jadę, Zosiu! Dzielny Bruno cię uratuje!
Ten smok śmieje się z Bruna.
Przyznam, że czasem się boję, ale nie tego smoka. <laughs> Jest bardzo malutki.
To żaba!
To żaba! W porządku, Zosiu?
Tak, w porządku. Dzięki, że po mnie przyjechałeś. Byłeś bardzo dzielny. Nieważne, że to była tylko żaba. Ale co to był za dźwięk?
Tunel ma niesamowite echo. Czasem coś wydaje się straszne, a można to łatwo wyjaśnić.
Rozumiem, o czym mówisz. To tylko Wiki i Mtambo. Oni chyba też szukają naszego smoka.
O, znaleźliście naszą małą zgubę.
Och, jest taka słodka.
Ale pod warunkiem, że nie będziesz się rządzić.
Zgoda.
Ej, Koko, już wiem, jak posprzątać ten papier. Weźmy odkurzacz do liści.
Ciuchciastyczny pomysł! Co dwie głowy, to nie jedna.
Ojej, ojej, niedobrze, ile tu liści. Tory powinny być czyste. Wrócę tu później i sprzątnę jak należy. Halo, Wiola!
To działa!
Koko, Iwo chce wiedzieć, czy zrobiłaś miejsce na odpadki.
Oczywiście.
Tak. Wilson mi pomógł.
Zaraz mu powtórzę.
Wielkie dzięki! No, Wilson, teraz wrzuć odpadki do sortowania.
Mogę? Perfekto!
Przechylam, przechylam, przechylam. <laughs> Mówisz całkiem jak Iwo.
Halo, Wiola! Już wracam. Czy wszystko w porządku?
Iwo, odpręż się. Ciuchciaki świetnie sobie radzą.
Przechylam, przechylam, przechylam.
Ostrożnie, już się nie mieści! Wszystko rozsypujesz!
Ojej, ojej, to niedobrze. Czysto i schludnie, tak właśnie lubię.
<laughs> Widzisz, że to świetna zabawa? A teraz do tyłu.
Do tyłu? Jesteś pewna? No dobra, ty z dołu lepiej widzisz. No to już!
Wilson! A! A! O nie! Wilson!
Cześć, Koko. Czy to już ranek? Wygrałem?
Obudź się, Wilson! Jesteś spóźniony!
Co?
Już dawno powinieneś być w sortowni.
O nie! Muszę tam szybko dojechać! Już jestem!
Niestety, Wilson, trochę za późno. Cezary pojechał za ciebie rozwieźć listy na odpowiednie stacje.
O nie! Bardzo cię przepraszam!
Poczta ze stacyjkowa jeszcze nigdy nie była spóźniona.
Ojej, co ja narobiłem? A może sami rozdzielilibyśmy pocztę, a potem ja bym ją rozwiózł.
Całkiem dobry pomysł, ale sama nie wiem. To zabrałoby ci mnóstwo czasu.
Przecież to ja się spóźniłem i chcę wszystko naprawić. A jeśli się postaram, to na pewno się uda.
No cóż, chyba nie mamy nic do stracenia. No dobrze, mały. Spróbujmy.
Super. Tym razem na pewno nie zawiodę.
Nareszcie jesteś.
Udało się! Cała poczta dostarczona!
Dobra robota, Wilson. Cieszę się, że stanąłeś na wysokości zadania.
Przepraszam, że wszystkich zawiodłem. To się nie powtórzy. Obiecuję.
To dobrze. Mam nadzieję, że się czegoś nauczyłeś.
Tak, Wiolu. Sen jest bardzo ważny.
Masz rację.
Zatrzymajcie się! Powinniśmy tu poczekać.
Bruno, przecież ten tunel ma tylko jeden wyjazd.
Tak, wszyscy to wiedzą. Jedźmy po niespodziankę.
Ja tutaj zostaję.
Tylko nas opóźniasz, Bruno.
Nieprawda. Po prostu słucham wskazówek. Wy nigdy nie słuchacie.
Jak chcesz. My jedziemy, prawda, Wilson?
Tak, ruszajmy.
Ale przez to ominie was...
Niespodzianka!
Edziu!
Przepraszam, kolego. Mam wskazówki. Gotowy? Oto one.
Wiedziałem, że trzeba czekać. Czerwony znaczy stop, a zielony jedź. O, stary tor jest otwarty!
Tak, zgadłeś. Hej, nie trać czasu, jedź tam!
Wilson, Koko, wracajcie! Pomyliliście się! Nie to nie. Róbcie sobie co chcecie. Będę miał niespodziankę dla siebie.
Zaraz coś się wydarzy. Mhm, tak. Już za chwileczkę.
To jest objazdowe kino! Tego się zupełnie nie spodziewałem!
A teraz zobaczycie super ciuchcie w zupełnie nowym filmie akcji.
Najnowszy film o superciuchci! To najlepsza niespodzianka na świecie!
Kto jest silny, pomocny i wykona każde zadanie?
Superciuchcia!
Zgadza się!
Na świst pary! To niesamowite! Nasz prywatny pokaz i... O, nie ma tu Wilsona ani Koko. A my zawsze razem oglądamy filmy o superciuchci.
Wracaj na tor treningowy, Hektor.
O, ret.
Cześć, Hektor. A co ty tutaj robisz?
O, tak, tylko wpadłem was obejrzeć. <laughs>
Serio? Hurra!
No dobrze, Hektorku, a teraz pokaż, co potrafisz.
Już się robi. Patrzcie i się uczcie, ciuchciaki. Patrzcie i się uczcie.
Niesamowite!
O!
<laughs> Jestem najlepszy! Tada!
Raju! Jeszcze nigdy nie widziałem czegoś takiego. Ja też tak potrafię! Patrzcie!
Wilson, uważaj!
Pa, pa, para, para. Ach, to nic trudnego. A niech to!
Wilson! O, rety!
Wszystko w porządku?
Tak, nic mi nie jest.
Uważaj na siebie, pa pa!
O rety, to wszystko moja wina.
Wilson, czemu to zrobiłeś? Nic ci nie jest?
Chciałem jeździć tak samo jak Hektor, mój bohater.
Jaki tam bohater? Popisywałem się, a powinienem był dawać wam dobry przykład.
Starałeś się.
Wcale nie. Nabrałem niedobrych nawyków, ale od tej pory będę się starał to zmienić. Dunbar?
Tak?
Już czas na lekcję.
Ej, to moja kwestia, Hektorku. Hurra! Udało się! Udało!
Chciałem ci zaliczyć egzamin aż do teraz. Nie zdałeś.
Ale ja już nie byłem przymocowany do wagonu.
Iwo...
Smyczek.
Jak miło cię widzieć.
Dobra, chcę pogadać o Koko.
Obawiam się, że nie zdała.
Z powodu tego twojego urządzenia piszczało, chociaż nic złego nie zrobiła.
Tak, ale procedury ministerstwa wymagają.
Pamiętam, że kiedy odbierałem swoją odznakę z recyklingu, pewien młody człowiek zdawał egzamin, który w przyszłości miał dać mu prawo do egzaminowania innych. Pamiętam też, że kiedy odebrałem odznakę, to ze szczęścia zatrąbiłem w nieodpowiednim momencie.
Moje nerwy.
A kto się wtedy tak przestraszył, że przewrócił egzaminatora i chciał do mamusi? Oblałbyś ten test, gdybym nie przyznał, że to była moja wina.
Masz rację. Koko, zdajesz egzamin jeszcze raz.
I tym razem nie używaj tego trzęso czegoś tam.
Iwo zabierze to do recyklingu. <laughs> Hej, a co będzie ze mną? Zdałem?
O, <clears throat> tak, przepraszam. Dobrze się spisałeś. Zasłużyłeś na odznakę.
<laughs>
Lody, wiozę lody, lody tutti frutti. Są smaczne, są zdrowe, są bardzo lodowe.
Ja poproszę rożek sernikowy. Wielkie dzięki.
Dalej, Wilson.
Lody, lody, tutti frutti.
O, o.
Wilson, jak ci idzie?
Świetnie, dzięki. Mogłem go poprosić o pomoc. Teraz już za późno, och.
To niesłychane! Gdzie ten Wilson?
Przecież kiermasz lodów nie może się odbyć bez lodów. Kompletna katastrofa.
Dałem słowo, że nie nawalę. Muszę poprosić o pomoc, choćbym się miał ośmieszyć przed Frostinim.
Lody, lody, tutti frutti. Są smaczne, są zdrowe, są...
Frostini! Zaczekaj! Frostini! Wieki temu miałem dowieść lody na kiermasz, ale tak dobrze się z tobą bawiłem, że zupełnie straciłem poczucie czasu.
Nie martw się, Wilson. To się często zdarza w moim towarzystwie.
Jestem spóźniony, a wagony są ciężkie. Pomóż mi, albo dzisiaj nikt nie spróbuje twoich nowych lodów.
Nie można do tego dopuścić. Avanti!
Awa, co?
Avanti, to znaczy dalej w drogę!
Uff, bardzo ci dziękuję.
Zaczynamy! Stacyjkowo! Ciuchcią tu jest każdy z nas. Po szynach tras gnamy w dal. Zdążyć na czas pasażerów wieść.